Na koniec naszej dzisiejszej wycieczki zostawiliśmy sobie naprawdę piękne miejsce do zobaczenia. Jesteśmy dalej w gminie Stęszew, dojechaliśmy do wsi Skrzynki, a tuż za mną prezentuje się ten przepiękny dwór. Został zbudowany na planie prostokąta przez niemiecką rodzinę Iflandów, która zarządzała folwarkiem do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Charakterystycznym elementem jest półokrągły balkon nad wejściem głównym.
Dwór Skrzynki oferuje gościom bardzo wiele. Restauracje z tarasem, trzy sale konferencyjne, dwadzieścia siedem pokoi, czyli pięćdziesiąt trzy miejsca noclegowe, w tym apartament dwupokojowy z tarasem. E, są to wyjątkowe pokoje, ponieważ przed drzwiami znajduje się tabliczka, gdzie jest herb danej gminy lub miasta metropolii poznańskiej, a obok nieencyklopedyczne ciekawostki turystyczne i nie tylko. Jest również galeria fotografii, gdzie odbywają się wernisaże wystaw i fotografie lokalnych, czasem artystów amatorów, czasem profesjonalistów w różnych zupełnie dziedzinach przygotowane. Są dostępne zawsze wtedy, kiedy otwarty jest obiekt. Dwór Skrzynki słynie nie tylko z wydarzeń kulturalnych, ale także imprez firmowych, konferencji, szkoleń, wielu wydarzeń rodzinnych, okolicznościowych. Słynie właśnie z tego, że ta rodzinna atmosfera, możliwość spaceru po parku, skorzystania z imprezy plenerowej, w kuchni grillowej powoduje, że wydarzenia są wyjątkowe i goście do nas wracają. W restauracji Dworu Skrzynki weekendowo czeka na gości kuchnia polska i wielkopolska. Restauracja specjalizuje się tym właśnie, że te lokalne produkty najdalej z Wielkopolski, tak czynimy starania, były właśnie na talerzach gości. Szef kuchni Kajetan Świokła przygotowuje to, co najlepsze w Wielkopolsce i najlepsze w danym sezonie. Nie może oczywiście zabraknąć kaczki po wielkopolsku z pezami i modrą kapustą, policzków wołowych, ale również ryb, które również goście ze smakiem zamawiają i korzystają właśnie z tej oferty. Restauracja Dworu Skrzynki znajduje się na szlaku kulinarnym Smaki Powiatu Poznańskiego, którego notabene operatorem jest Instytut Skrzynki, ale to też właśnie takie centralne miejsce, ważny punkt, by pokazać innym członkom, jakie są oczekiwania co do jakości, smaku i wyróżniającego się punktu na tym szlaku, bowiem na szlaku jest osiemdziesięciu członków. Większość to faktycznie restauracje, kawiarnie czy cukiernie, ale nie brakuje lokalnych producentów i właśnie z oferty tych lokalnych producentów zachęcamy, by korzystać w gastronomii.
Dwór Skrzynki dziś jest siedzibą Instytutu Skrzynki, Instytutu Dokumentacji, Rozwoju i Promocji Dziedzictwa Kulturowego i Kulinarnego Powiatu Poznańskiego. Obiekt jednak jest z piękną historią. Budowała go w dziewiętnastym wieku niemiecka rodzina Ifflandów, która gospodarowała tutaj do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Aktualnie dwór działa jako ośrodek konferencyjno-szkoleniowy, ale z otwartą restauracją i z wieloma atrakcjami. Mamy tu koncerty, wystawy fotografii, spotkania literackie, spotkania z kolekcjonerami, spotkania regionalistów i mnóstwo innych imprez artystycznych. W dworze działa też Centrum Dziedzictwa Kulturowego i Kulinarnego Powiatu Poznańskiego. Mamy piękną galerię fotografii i Izbę Pamięci i Tradycji, w której prezentujemy historię obiektu oraz pamiątki, które uzyskaliśmy od rodziny Ifflandów.
Jedną z ulubionych książek mojego dzieciństwa była powieść Zbigniewa Nienackiego Niesamowity dwór. To właśnie w niej główny bohater, pan Samochodzik, próbował rozwikłać niezwykłe rzeczy, które w tamtym dworze się działy. Ja zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili ten dwór i sprawdzili, jak fajnie można spędzić tutaj czas. Więcej informacji o odbywających się tutaj wydarzeniach znajdziecie na stronie internetowej. My niestety musimy kończyć naszą dzisiejszą wycieczkę. Zachęcamy Was jeszcze raz, żeby odwiedzić Skrzynki, żeby oglądać turystyczną Wielkopolskę. Do zobaczenia.